Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o drutach, o przyponach na szczupaka i okonia. Czy warto je stosować, czy je stosować i co jest w nich takiego najważniejszego. Moim zdaniem w przyponie na szczupaka powinno być spełnionych kilka zasad. Po pierwsze, przypon i agrafka powinna być matowa. Dlaczego? Dlatego, że te wszystkie elementy w słońcu odbijają się. Nawet gdy jest pochmurno, gdy słońce się lekko przebija, one nawet odbijają. One mogą powodować, że nam szczupak nie weźmie. A skąd mam takie przekonanie? Dotarłem kiedyś do filmu, gdzie były zamontowane dwie przynęty. Jedna była taka, jedna była na drucie, druga była bez drutu. Przynęty były identyczne. I co się okazało? Była kamera podwodna, szczupaki uderzały w obie przynęty, ale za każdym razem do tej przynęty z drutem dłużej szczupak się zastanawiał. Czyli on widzi ten przypon, widzi, że przynęta nie jest zaprezentowana w sposób naturalny, coś mu tam nie odpowiada, coś widzi i jest na pewno ostrożniejszy, więc na pewno trzeba zwrócić na to uwagę. Często w sklepach lub po dłuższym korzystaniu agraweczka może nam zacząć świecić. Po prostu jest już wyślizgana i świeci. Można sobie szybko z tym poradzić, nawet nad wodą. Po prostu trzeba taką agrafkę opalić zapalniczką. Trzeba po prostu ją obkopcić, żeby stała się matowa. Szybko możemy to zrobić, uważamy, żeby się nie poparzyć i taka agrafka już przestaje nam świecić. Moim zdaniem agrafka zawsze powinna być matowa. Przykładowo tutaj mamy taki zielony drut z agrafką. Agrafka jest wykonana z blaszki. Już to mówiłem nieraz, moim zdaniem jest to nieporozumienie. W tej blaszce zbiera się woda. Gdy odkładamy coś takiego, to nam po prostu gdzieś tam zalega w pudełku, tutaj zostaje wilgoć i ta agrafka nam zgnije i może się nam zerwać. One mają na pewno mniejszą wytrzymałość niż takie w całości wykonane z drutu. Dodatkowo zobaczcie, jaka tu jest powierzchnia odbijająca światło. To jest po prostu masakra. To jest taka duża powierzchnia, że na pewno ryba ją widzi. To jest dosłownie przypomina aż małą przynętę, a nie agrafkę. Moim zdaniem używanie czegoś takiego jest błędem. Dodatkowo nie wiem, skąd kolor zielony. Nie wiem, wydaje mi się, że takie coś jest bardzo widoczne we wodzie i ryby na to zwracają uwagę. Najlepiej sobie samemu zrobić porównanie, nawet przy okoniach. Jak mamy dwa spinningi, uzbroić je w te same przynęty, na jednym zastosować drut, a na drugim nie. Gwarantuję Wam, że tam, gdzie będą, gdzie nie będzie drutu, brania będą pewniejsze i będzie ich więcej. Tutaj mam moją super agrafkę, którą lubię stosować na okonie, ale może się zdarzyć, że Okonie mają dzień, że chimerycznie biorą i może nawet im przeszkadzać taka agraweczka. Wydaje się, że to jest nieprawdopodobne, że takie maleństwo może przeszkadzać okoniom, ale kiedyś miałem przyjemność obejrzenia zdjęć, prywatnych zdjęć z Grand Prix Polski. Były tam zdjęcia kilku zawodników i udało się okiem aparatu zobaczyć ich przynęty. I wiecie co? Żaden z zawodników nie stosował agrawek. Ja byłem zdumiony, tam nikt nie stosował agrawek. Na zawodach, gdzie mamy, gdzie chcemy przykładowo nie tracić czasu, szybko zmieniać przynęty, nikt nie stosował żadnych agrawek. Wszystkie przynęty były wywiązane bezpośrednio. Na pewno też było to wynikiem dużej presji, dłu-, długodnio-, kilkudniowych treningów i te okonie już widziały tam wszystko, były przełowione, były sprytne i trzeba było po prostu jak najbardziej, naj-, najbardziej naturalnie zaprezentować przynętę. I, i pewnie przez to też nie stosowano agrawek, ale tam, gdzie jest właśnie wysoka presja, wydaje mi się, że łowiąc okonie najlepiej nie stosować żadnych agrawek. Okonie to widzą. I podobnie przy szczupaku. Szczupak jest naprawdę mega inteligentny. Niektórzy mówią, że czasami wali jak głupi, ale on po prostu ma taką godzinę, że wali jak głupi. Kiedyś widziałem wywiad z właścicielem firmy Salmo i on mówi o takim bardzo ciekawym badaniu, o którym słyszał. Mianowicie kiedyś wpuszczono do akwarium wygłodniałego szczupaka. Ten szczupak był naprawdę głodny, nie jadł kilka dni i wpuszczono do tego akwarium płotkę. No ale żeby było ciekawiej, dostęp do płotki przydzielono mu szybą. I co się stało? Szczupak zaczął uderzać wielokrotnie, kilkadziesiąt razy, aż prawie, yy, prawie doszło do tego, żeby ten yy, szczupak sobie rozwalił pysk. Tak uderzał w tą płotkę. Co zrobiono? Wyjęto szybę i co się stało? Nic się nie wydarzyło. Szczupak nawet nie dotknął tej płotki. Co ciekawe, ta płotka pływała mu pod pyskiem. Pływała wokół szczupaka. Ten szczupak nawet na tą płotkę nie spojrzał. No to było nieprawdopodobne. Ale co się wydarzyło dalej? To jest najciekawsze. Wpuszczono drugą płotkę do akwarium, identycznych rozmiarów, która dla człowieka wyglądała identycznie. I co się stało? Szczupak od razu w nią uderzył. Zjadł tą płotkę drugą, a ta pierwsza, która była za szybą, którą szczupak skojarzył z bólem, nawet jej nie dotknął. Ona mu przepływała przed pyskiem, nic się nie wydarzyło. To jest coś nieprawdopodobnego, że szczupak tak dojrzał szczegóły na tej płotce i wiedział, kojarzył ją z bólem i jej nie dotknął. Więc na pewno szczupak widzi nasze przypony. I też mi się wydaje, że teraz hitem jest stosowanie przyponów fluorokarbonowych. Po prostu szczupaki raz, że słabiej to widzą, ale jestem przekonany, że widzą. Dwa, tego nie znają i prawdopodobnie przez to lepiej pobierają te przynęty. Więc gdy mamy coś takiego i to nam świeci we wodzie, może to spowodować, że ten szczupak się nie zdecyduje na atak w przynętę, ale szybko możemy sobie poradzić i sprawić, żeby, sprawić, żeby ten nasz przypon, nasza agrafka była jak najmniej widoczna. Wydaje mi się, że to ma znaczenie. Takie jest moje zdanie. Napiszcie w komentarzu, jakie są wasze spostrzeżenia co do tego. Wydaje mi się, że przypon powinien być jak najcięższy i matowy, żeby szczupak czy okoń skupił się tylko i wyłącznie na naszej przynęcie. Przy okoniach oczywiście agrafka lub jej brak, najlepiej jej brak. Oczywiście agraweczka jest wygodna i jak okonie biorą, to jak najbardziej trzeba ją stosować, bo zmiana przynęty jest szybka i jak nie przeszkadza, to po co z niej rezygnować. A na szczupaka, jak, jak mamy coś odblaskowego, ja bym proponował, żeby to było matowe. Jestem ciekawy waszej, waszych spostrzeżeń. Drut jak najcięższy, żeby szczupak mógł się skupić tylko na przynęcie, bo on na pewno ten drut widzi. Tylko prezentacja naszej przynęty najprawdopodobniej go skłania, że on w to y, uderza. Y, mam nadzieję, że Wam się to podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze spostrzeżenia co do stosowania agrawek, przyponów stalowych, drutów, wszystkiego, co ma związek z widocznością i prezentacją przynęty. O tych agraweczkach nawet pisze Kolendowicz w swoich książkach, że one są złe, zbiera się woda, możemy zerwać rybę i dodatkowo one są mega widoczne. Zwróćcie uwagę, jak odbijają światło. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, cześć!